Hej! Mam dzisiaj dla Was super lekkiego i to bardzo lekkiego buta ochronnego, jakim jest Elten Joran Blue Boa. Jest to bucik z wiązaniem boa. Pamiętajcie, że na to wiązanie macie dożywotnią gwarancję. Bardzo łatwe, szybkie zapięcie, rozsznurowanie. Zaleta samego tego wiązania jest taka, że jak zapięcie tego buta rano, przez całe 8 godzin macie tą pewność, że but się nie poluzuje i nie odepnie lub nie będzie Wam się plątało sznurowadło, jak to w klasycznych bucikach. Wykonany jest z mikrowłókna wodoodpornego, bo jest to klasa S3L. Ma podnosek kompozytowy, też lekki. Wkładka antyprzebiciowa, która jest w podeszwie, jest z materiału, czyli nie jest ona z metalu. Bardzo wygodne wkładki amortyzujące. Tutaj macie wkładeczkę antyprzebiciową. Środek jest tak zrobiony, żeby latem ten pot się odprowadzał, czyli jest siatka, która odprowadza nam pot na zewnątrz. Podeszwa jest z gumy i z TPU plus EVA. Fajne jest też to, że są dosyć elastyczne, tak? Czyli mamy podobne właściwości i amortyzację jak w sportowych butach. Co więcej, nosek jest osłonięty. Dlaczego? Ten materiał mikrofibra to nie jest materiał, który jest na przemysł budowlany, tak? W trudne warunki. Jest to bardziej pod transport, logistykę, dla kierowców, ewentualnie jakaś wykończeniówka, ale nie pod budowlankę. Dlatego też został wykończony on tutaj czubkiem takim gumowym, który nas chroni przed zdarciem. Te buty, z tego względu, że nie zawierają skóry, nie zawierają też metalu w sobie, są naprawdę ultra lekkie, ważą niewiele więcej od klasycznych sportowych adidasów do biegania. A jakość Eltena jest znana, jest to produkt niemieckiego producenta, warto sobie to przetestować, zainwestować. Występują w formie takiego półbuta, jest też wersja trzewika za kostkę na taki okres bardziej jesienny. Czekamy tylko na sandała. Hej!